Witam, z tej strony Kazioslaw, to jest kolejny odcinek z Batman Arkham Asylum. Kontynuujemy oczywiście rozgrywkę, ale wiem, że wiem, że tutaj nam to dłużej zajmie z racji takiej, że e, trzeba dojść do operatora bez wykrycia i bez zabijania jakichkolwiek, jakichkolwiek przeciwników, e, ponieważ wszyscy mają obrożę bezpieczeństwa, się równa z tym, że mm, jakby to powiedzieć, co się równa z tym, że
Batman better not try and mess with us.
musimy to znaleźć, to nie musi się powtarzać.
Where is Doctor Kellerman?
How should I know, Warden? It does seem careless of you to have lost him.
I have no time for your games, Miss Isley. Tell me where you have him. We have security footage of you and him leaving your cell last night.
So?
Do I need to spell it out? We know you hypnotized him, uh, or whatever it is you do. We know he took you somewhere, but conveniently, security cameras across the island were mysteriously covered by leaves and flowers at three A M Now tell me where he is!
I'm not saying a word unless you do exactly what I tell you to do.
Podejrzewam, że nas wykryją zaraz. A jeżeli nie, to dobrze. Aj! Ups, czyli nie to dokładnie. Mhm. Zaraz tak. Yy. Chyba nas wykryje, ale spróbujmy. A udało się. Udało się, ale nie wiem, czy to się udało do końca tak jak chciałem. Czyli, że my tak naprawdę nie wracamy się z powrotem.
Joker wants him stopped, I'm gonna do it.
Patrzmy. Tak, wróciliśmy z powrotem na dół, wystarczy tutaj przejść. Idziemy tak tu. Więc wspinamy się do góry. Wchodzimy tędy. No tu jest tak. Wiecie, to. Hmm. Brrr.
Dobra, widzę, gdzie musimy się dostać, ale nie wiem, którędy.
Batman's as good as dead.
Nie wiem tak naprawdę, którędy. Gdzieś wejście powinno być, powinno się świecić. Bo widzicie, tam się świeci ta krata. Ale nie widzę, gdzie jest wejściowa. Jest ciężkie. To oczywiście się nie wie, gdzie mam iść, a ja nie wiem, nie jestem w stu procentach pewien. Hmm. Więc będziemy powtarzać. Oczywiście to jest oczywiste, oczywiste, że będziemy powtarzać. Czekajcie, tu, to tam jest. No dobra, widzę. Nie tędy mamy wejść, tylko tędy mamy przejść. No! Ej. Tędy mamy przejść po prostu tu. Tak. Otwórzmy tą kratę.
Batman better not try and mess with us.
Idźmy do góry. Chyba tędy do góry będzie przejście. Chyba to jest właśnie z góry wyjście. Nie, idzie, jest przejście do góry. Mhm. Tutaj. Idźmy w dół. Dobra. Udało się.
I've incapacitated the main threat, but the hostages are still in danger.
Mm, to teraz?
So you figured out my puzzle, eh, Bats? Well, good for you. Do you remember about my alarms? He's here, you idiots. Stop him from getting to me.
A, teraz tu.
He's on his way to you now. Do anything, you see? Dance even, but do not let him through.
Dobra, tu. Wejście w dół. Gdzie jest? A, to jest zejście w dół. Tutaj będzie przejście. Tu. Mm, to jest łatwo, bo to... A i łatwe, tylko no, trzeba uważać, że to jest zejście takie dość, dość, dość śmieszno, śmiesznie dziwne, że spadamy w dół. To jest ten przeciwnik. Więc tak, wracam tędy, wejdziemy tamtędy i jak on wyjdzie, yy, to wtedy Hmm. Chodźcie tu. Już chodźcie tu. Jak on się obróci, to wtedy mogę go atakować. To, że, to, że oni tutaj stoją teraz. Tu.
Anyone who fails to stop Batman will automatically be entered into the Titan Henchman program.
Yeah, give us orders and then sit in your nice safe room while we fight Batman. Nice.
Dobra. Do góry. Tu. Zejdźmy górą. Mam nadzieję, że mi się to uda, co mam w planach. Nie wiem, męczarni z nimi strzelającymi. Ale uda nie udało się. Dobra. Ale skończyliśmy z nimi. Nie, obrywa nie obrywając tak mocno.
Joker wanted the entrance to the Titan production plant guarded. I should pick up Harley's trail again so I can find it.
Tutaj. Ej, nie tu, aż tu dobrze tylko. Wracamy się. Obejmijmy trop Harley. Idźmy. Mam nadzieję, że się dźwięk wszystko nagrywa, bo nie testowałem tak naprawdę nagrywania. Liczę, że się nagrywa dźwięk. W porządku. Dobra, jednak idźmy na tę identyfikację, to jest dużo łatwiej. Niżeli teraz. No. Tak, fajnie. Prawie żeśmy się zablokowali. Dobra, porozmawiajmy z nim.
I'm sorry. I thought I was working for Doctor Young. I had no idea Joker was involved until he burst in the lab.
Where is the lab?
Back over there. I always get buzzed through. There's a hidden door, but, well, you know, it's hidden.
I'll find it. Stay here.
I just work here. What good is killing me?
Tu. Podejrzewam, że już wiem. Już wiem, już wiem. Tu. Czekajcie.
Mm, tak. Coś tam z tamtym, z tamtą rzeczą będzie. Gdzieś tutaj trop tutaj. Nie, tutaj są drzwi, dobra. Czy to jest panel do tych drzwi? Cztery. Cztery. Raz. Dwa. Trzy. No, otwarło się. Uff, przejście się otwarło, możemy iść.
Well, look who's discovered our secret lab. Since you've made it this far, let me show you what I've cooked up.
Ała. To będzie jednym, jednym i drugim walczyć. Aj, ja wiem jak. Pamiętajcie. Tak, odskok, od, odskok. No i teraz drugiego możemy walić tym. No koniec. I teraz zaczęliśmy uważać. Ej, po czym ja to? Tak. On walnie w ścianę. My go bijemy, póki nie padnie. Tak. I teraz tamtego. Teraz ten tego. I tak będziemy bić się z jednym i drugim. Tak jakbyśmy na, wiecie, na robotach stali.
Aj. Tu. No, trzy, dwa, jeden. Aj, i znowu. Uwaga. No skacz. I po nich.
Oracle, I've destroyed the Titan production facility, but Joker escaped with enough to cause us real problems.
Just when you think it can't get any worse.
They've been using a venom plant hybrid to create the Titan strain. The plant's the key, and there's only one person on Arkham Island who can help us.
And what makes you think Poison Ivy will help you?
If her plants are at risk, she'll listen. I have a sample of her pheromone signature on record. She'll be somewhere in the gardens. I'll track her down. I'm going to need something to get over this ravine.
Przyjechał Batmobil. Przyjechał, przyleciał Batmobil. Ktoś nam chyba przywiózł. Tak. To śmiesznie tak trochę wygląda. Mm, Linka z hakiem? Nie, według mnie lina. Aj, oczywiście chodziło o to, chodzi o to, że ja to źle zrobiłem. Ale tam zrobię, tam przejście zrobię. Tak. Wniesiemy. Już wiem, jak tam dojść. Pamiętacie tamtą... E, tamte miejsce, do którego chciałem doskoczyć w kanałach? Właśnie za pomocą tej liny tam, tam się dochodzi.
Now I can go find Ivy.
Ta ilość procento-, procentowa to jest po prostu yy, ile procent mamy do znalezienia Ivy bodajże, albo ilość fero-, feromonów w powie-, w powietrzu. Może coś takiego. Aj, krwi ich mi niepotrzebnie. Dobra.
It's all right, my darlings. I'm here now, my poor darlings. Yes, I know he's found us, but I won't let him hurt you. I'll kill him first.
Ivy, I know Doctor Young mutated these plants to produce venom.
Yes, and I heard it through the grapevine the evil woman paid the price. <laughs>
I need you to help me create an antidote.
Why should I? Let Joker have his fun. I'll enjoy watching you squirm.
You've been in the dark too long. Every plant on this island will get the same unless you cooperate.
There's a plant growing deep in Arkham Island. Only it can counter the effects of this Titan strain.
Where do I find it?
Oh, and Killer Croc's lair. You didn't think it would be easy, did you?
Pamiętajcie tego krokodyla?
Go back to your cell. I'll be after you next.
And I'll be
Właśnie idziemy do jego jaskini.
Oracle, I need to find a way into Killer Croc's lair. It's somewhere below Arkham Island.
There's nothing on the system about where he's kept.
I found a door near the Batcave, but it's shut tight. There's got to be another way in. I left guard Cash in the mansion. I'll see if he can shed some light on where Croc's kept.
Yeah, go back and play with that bitch for a few more. What the hell is that thing? Ow! Bat. Ooh! You okay, buddy? Get alive, please!
Aj, ale mieliśmy fajny, fajny ten, fajny, fajny bonus będzie. Będzie razy, e, chyba z dziesięć razy szesnaście, coś takiego, tak. dziesięć razy piętnaście, tysiąc pięćset. sto pięćdziesiąt, przepraszam. Mm. Wyjście. Przepraszam was bardzo. Mm. Nie tu. I tu chyba. Tak, modyfikacja nowa. Tym razem zasilanie badrangu. Czy ciosy. Specjalny bonus do kombinacji. Tak. Mm. Okej. Tutaj, tutaj. To jest to przejście zablokowane, czy musimy iść e, znowu tym kanałem wentylacyjnym. Poniedziałek było teraz, teraz jest poniedziałek, jak to nagrywam, ale w poniedziałek było święto. Przypom- przypomniała mi się moja mama z pytaniem, co to, co to za impreza u nas pod, pod sklepem, pod festyn pod sklepem, a to po prostu było, mm, obchodziliśmy święto u nas w dzielnicy, święto mm, powstania pierwszego, pierwszego powstania śląskiego. E, z racji takiej, że w sumie nie wiem, czy się zaczęło u nas jako tako całe powstanie pierwsze śląskie, ale powstańcy byli u nas, no i z okazji tego e, powstania od dwa tysiące czternastego roku, znaczy z okazji rocznicy od dwa tysiące czternastego roku jest u nas organizowana nie impreza, tylko jak to się nazywa, obchody po prostu, no i e, przy okazji obchodów zorganizowany był rajd, no i policja, policji dużo stało, bo rajd, wiecie, rajd rowerowy, więc policja musiała pilnować rowerzystów, żeby im się nic nie stało w czasie drogi. Hmm. Dobra, idziemy. Nie wiem, o co chodzi z tym szczurołapem, ale nie wiem, gdzie jest to. Tak naprawdę. No, przywrócone zasilanie, czyli to zasilanie, które było wcześniej. Dobra.
Mhm.
Batman. The award to whoever bags the bat.
When are we getting our upgrades, man? Joker said we'd be more powerful than the Bat.
He's got the formula.
Tutaj.
He doesn't stand a chance.
Just gotta wait our turn.
Not a chance.
Tutaj.
When I get it, I'm gonna rip his head off and stick it outside City Hall.
Mm.
Get in line. Who's first?
Tutaj.
He doesn't stand a chance.
Trzy.
What the? Flank him! He's up there! Above us! I don't know where he went. Uh, up above us somewhere! I'll cover the door!
Dobra, pilnujący drzwi.
Hold up, hold up, I'm coming with you.
To jest pilnujący drzwi. Tak, ale nie wiem, czy mogę, a tamten chyba będę mógł. Tu, a i tu. Mm. Dobra, powieszenie to tego mogę. Wyłączmy ten śmieszny tryb. E, zniszczmy. Tak.
I'm sure it came from over there. Come on, where are you? Ah, the hell with this!
Nie mogę powiesić, jak odejdzie. To chwilkę.
Come on, boys. He's just one man. One man dressed like a lunatic and armed with a
Tutaj.
Go get him!
Od razu musimy jeszcze jeden strzał. Nie, dwóch. Tu i przy drzwiach.
He's up top, in the treetops. The flying room we know he is. It looks like he's left you a gift up there.
Hey, I can do this all day. Wanted to come out and say Sure it came from over there. Man down, man down!
Okej. Dobra. Zobaczmy.
What are you doing? I need help. You're on your own, man. I'm looking out for me.
Okej.
He's behind you. Oops, only joking.
Odwiesimy go pod gargulcem, jeszcze jeden zostanie, no i skończymy odcinek.
Man down! Man down!
Cześć.
Cut me down!
Nie odetnij, odetnijcie mnie. Ode-, odciąłem się, proszę. Teraz idziemy. Gdzie to wyjść tam na dół. Stukają na mnie, więc zaraz do was, zaraz skończę odcinek i idę. Idźmy. Dobra, tak więc w tym miejscu.
I can't believe you let
Dobra, tak więc w tym miejscu kończę to odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu odcinka, subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też, żeby polecić ten kanał swoim znajomym. Tak więc do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie, cześć. Pa.